Cześć! Witam Cię w nowej miniserii na kanale RDF-u. W serii, w której będę pokazywał Ci krok po kroku, jak tworzę kurs. A dlaczego? O tym w tym wideo. No to jeszcze raz witam Cię serdecznie i to jest zupełna nowość dla mnie. Absolutnie zupełna, zupełna nowość. Dlatego muszę przyznać, mam małego stresa. Ale to nic, przejdziemy przez to razem. Mam małego stresa z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że właśnie zacząłem już tworzyć kurs ze Sparka. I możesz sobie pomyśleć, no tak, ale ty przecież już stworzyłeś kurs ze Sparka. Ja powiem Ci na to, masz rację, nawet dwa. Jeden dla Helionu, drugi, a właściwie pierwszy tutaj dla RDF-u, również na Akademii Big Data. Poza tym stworzyłem też parę innych kursów. Jest z Solara, jest ze Scali. Natomiast ten kurs będzie kompletnie inny z tego powodu, że wszystkie poprzednie kursy, które tworzyłem, to są kursy dla początkujących. I cały czas też czułem się trochę w tej roli, to znaczy takiego trochę powyżej, parę kroków powyżej początkującego, dzięki któremu mogłem z pewną swobodą mówić o tych zupełnie podstawowych tematach. A teraz jest czas, żeby przejść kawałek dalej i zrobić krok do przodu i wejść w nieznane, a konkretnie w tematy zaawansowane i to z Apache Sparka. Każdy, kto zna Apache Sparka, wie, że z jednej strony to jest technologia, która ma bardzo niski próg wejścia, ale z drugiej strony można bardzo dużo rzeczy robić i nie do końca je rozumieć, to znaczy nie do końca je czuć, o co tam tak naprawdę chodzi. Można pracować ze Sparkiem bardzo użytkowo, ale niekoniecznie mieć głęboki wgląd w to, co się dzieje pod spodem, idąc troszkę na czuja, dlatego że to jest naprawdę fajna technologia intuicyjna i da się w niej pracować, nie mając takiej bardzo zaawansowanej wiedzy. Ale warto tą <laughs> wiedzę zaawansowaną mieć. Warto dlatego, że przychodzą takie momenty, kiedy coś idzie nie tak. Przychodzą takie momenty w projekcie, gdzie nagle orientujemy się, że coś idzie bardzo długo albo wywala się po raz kolejny w pewnym momencie po 20 godzinach pracy i to jest bardzo, bardzo trudny moment, bo to jest moment, w którym musimy zaprzęgnąć naprawdę bardzo zaawansowaną wiedzę, żeby dokopać się do tego, co dzieje się pod spodem, w bebechach Sparka. I ja długi czas miałem, albo nie miałem tej wiedzy, albo miałem ją taką stopniowo, kroczek po kroczku budowaną I brakowało mi trochę rozeznania na temat bardziej trochę takiego zrozumienia głębi mechanizmów Sparka. I ten kurs ze Sparka dla zaawansowanych, jeszcze wymyślę, jak go dokładnie nazwę, będzie odpowiadał właśnie na te potrzeby. Czyli będę czerpał przede wszystkim ze swojego doświadczenia ponad 5 projektów, w których byłem, które budowałem ze Sparkiem, ale nie tylko. Będę też musiałem już trochę się douczyć różnych rzeczy, zrozumieć je na konkretnych przykładach i podpytać osób, które są po prostu ode mnie lepsze. I w efekcie ma powstać ten kurs. To ma być taka synteza, przedstawienie tych mechanizmów w sposób zrozumiały, bo ja nie jestem geniuszem, ale jeżeli coś zrozumiem, to moją zaletą jest to, że staram się to przekazywać w sposób zrozumiały. Dlatego, że sam lubię, jak ktoś mi mówi coś w sposób zrozumiały. Więc to jest pierwszy powód, dla którego mam małego stresa. Drugi powód jest taki, że no cóż, tak jak widzisz, nagrywam to wideo. Będę chciał nagrać jeszcze kilka takich materiałów pokazujących cały mój proces, całą moją drogę. Dlatego, że mam ten komfort, że mogę przeznaczyć sporo czasu, nie siedzę w tym momencie w żadnym projekcie. Na jakiś czas odpuściłem projekty big dataowe po to, żeby skupić się na budowie Akademii Big Data, żeby skupić się na tworzeniu produktów edukacyjnych w zakresie danych i to jest ten czas, więc mam ten komfort, że nie muszę siedzieć po nocach, chociaż też się pewnie zdarzy, i mogę to zrobić porządnie. I chciałem się z tobą podzielić tą drogą. Dlatego, cóż mogę powiedzieć, to jest takie wideo wstępne, kawka w dłoń i lecimy z koksem. Będę Ci przez tą serię całą pokazywał, jaki jest mój tok myślenia, jakich rzeczy się muszę douczyć, na jakie rzeczy chcę postawić i dlaczego mój kurs jest zbudowany tak, a nie inaczej. Jeżeli interesuje Cię moja podróż i pójście razem ze mną, to na pewno subskrybuj ten kanał, pierwsza rzecz. A druga rzecz, jeżeli interesuje Cię też sam kurs, nie tylko sam proces, ale w ogóle sam kurs, to jest przygotowana specjalna lista w opisie. Można się zapisać, tam będzie trochę wiedzy takiej, która wyrównuje ten poziom, tak żeby można było doskoczyć. Będzie też wiedza już wchodząca w tematy bardziej zaawansowane, optymalizacyjna i oczywiście będą też update'y z tych wideo.
A na końcu oczywiście zniżka, zniżeczka dla wszystkich osób, dlatego że to jest, sądzę, działanie fair. Dzięki temu, że widzę, ile osób się zapisało, to jakoś mogę sobie szacować, to mi bardzo pomaga. A z drugiej strony ty dostajesz trochę tańszy kurs, który, ponieważ będzie wyjątkowo dość spory, o zakresie będę mówił jeszcze, ale ponieważ będzie dość spory, nie będzie też kosztował mało. Tyle mogę powiedzieć. Ja teraz ruszam do roboty i co? Widzimy się za chwilkę. Kiedy tworzyłem swój pierwszy kurs, czyli Fundament Apache Spark parę lat temu, to startowałem z taką historią, że ja sam zawsze miałem problemy z nauką, ze skupieniem i dlatego chciałem poznać te metody nauki, które są już porządnie przez ludzi ogarnięte, przebadane i wiemy, że to działa. Zbadałem to też w dużej mierze na sobie i na tej podstawie stworzyłem swój pierwszy kurs. Chciałem, żeby on był bardzo od serca. Wiedziałem, że popełnię sporo, sporo błędów, ale chciałem, żeby on przede wszystkim dawał możliwość ukończenia, bo są kursy, które tworzymy i których nie kończymy. I wiedziałem, że ja tak nie chcę, dlatego że tworzę ten kurs po to, żeby dokonać pewnej transformacji. I transformacja to jest pierwsza rzecz, za co się zabieram. Jeżeli tworzymy kurs jakikolwiek, to najważniejsze pytanie jest, do kogo to kierujemy, jaki jest punkt początkowy mojego klienta i jaki jest punkt końcowy, to znaczy co chcę dać, czym chcę, żeby ten człowiek się stał, kim chcę, żeby się stał na koniec. I to jest transformacja podczas kursu, transformacja klienta. Coś, co jest bardzo ważne, co nie jest może bardzo ciężkie, ale potrafi być trudne ze względu na to, że mamy w głowie taką myśl, że im większy kurs, tym lepszy. Jeżeli wyłożę tyle wiedzy, że więcej się nie da, okej, to wtedy jest dobry kurs. Ale to nie jest najlepsze podejście, dlatego że kto lubi realizować kursy, które mają na przykład 40 godzin nagrań? Niewiele osób, to jest pierwsza rzecz. Po drugie, taki kurs musiałby kosztować krocie. A pytanie, czy to nie, po pierwsze nie zawęża nam listy osób, które mogłyby z niego skorzystać, a po drugie, czy na pewno ktoś, kto na przykład jeszcze w ogóle nie wie, czym jest Spark, Potrzebuję mieć kurs, który opowie mu wszystko o tej technologii, a może lepiej dać mu zupełne podstawy, ale na tyle duże, żeby on miał tą wiedzę na poziomie juniora i mógł wejść do projektu i żeby tam już w ramach komercyjnych rozwiązań szlifował swoją wiedzę. I zrobić tak jak ja teraz robię osobny kurs dla osób, które już mają podstawy i chcą wiedzieć więcej. Uważam, że ta druga opcja jest znacznie lepsza i bardziej uczciwa i bardziej realistyczna. Dlatego transformacja klienta to jest podstawowa rzecz, za którą się tutaj zabieram. I moja transformacja klienta, jaką sobie określiłem, to start. To jest człowiek z juniorską wiedzą na temat Sparka. To może być ktoś, kto przerobił fundament Sparka, ale może być też ktoś, kto po prostu oglądał tutoriale, czytał dokumentację i coś tam sobie kodził. I ogólnie wie, o co chodzi, umie coś napisać, może nawet umie popracować w komercyjnym projekcie, ale nie ma jeszcze tej takiej wiedzy głębokiej. I to jest start. A finish to człowiek, który rozumie głębię Sparka. Potrafi posługiwać się nim na serwerze, monitorować i optymalizować aplikacje Sparkowe. I tyle. To jest finish. To jest to, do czego my zmierzamy, co chcę, żeby mój kursant określił na końcu. I jak mamy transformację klienta, to zastanawiamy się nad zakresem, czyli co chcemy, żeby się znalazło tam. I moja metoda jest taka, że po prostu wchodzę i wypisuję wszystko, absolutnie wszystko, co mi przyjdzie do głowy. Chodzę, pytam ludzi jeszcze, staram się sięgnąć wstecz pamięcią do moich projektów, zastanowić, jakie elementy tam mnie zaskoczyły, z jakich tam korzystałem. Pytam kolegów, którzy są w branży i którzy mogliby mieć świeże spojrzenie. Przeglądam kursy innych osób i robię po prostu wszystko, co się da. A potem siadam z tą listą i zastanawiam się, co mogę z tego wywalić. No bo nie wszystko jest idealnie potrzebne, nie wszystko jest tak samo istotne, a mogłoby wprowadzić dodatkowy szum. I to jest wielka sztuka, żeby wyważyć między, że okej, dostarczyłem wystarczająco dużo wiedzy, żeby ktoś naprawdę dokonał tej transformacji, a tym, że tej wiedzy może być za dużo, przez co człowiek no po prostu nie skończy sobie tego kursu. A to byłby duży dramat, jeżeli ktoś by kupił, wszedł z zapałem, a potem nie skończył tylko dlatego, że jest dużo zbędnego materiału. Pozwól, że naleję sobie kawusie. Oczywiście do mojego big dataowego kubeczka. To jest podstawa. To jest podstawa tego, jak zaczynam podchodzić do kursu. I mam taką swoją formułę, która określa, jest pewnego rodzaju algorytmem, określa, jak chcę, żeby kurs był zbudowany. I nie będę Ci całej zdradzał, natomiast Ty sam czy sama możesz wywnioskować wiele z tego, jak kurs jest zbudowany. I przykład, który chcę podać, to właśnie sama budowa.
Budowa, która jest troszkę inna, jeśli chodzi już o efekt końcowy. Nie dzielę na moduły, pod którymi są lekcje, albo na same lekcje, które są jedna pod drugą, tylko na samej górze, jak wejdziesz sobie w którykolwiek z kursów RDF-owych, to na samej górze są dni. I dni mają konkretną liczbę lekcji, które są oczywiście w ramach modułów upięte, ale moduły mogą być na kilka dni rozłożone, jeden dzień może zawierać dwa moduły, to już jest drugorzędna sprawa. Najważniejsze jest to, że mamy dzień i ten dzień ma konkretną liczbę lekcji, która ja uznałem, że ty możesz dać radę, mając jakąś tam etatową pracę, spokojnie możesz podzielić sobie również w ten sposób i dzięki temu szybciej pchać sprawy do przodu. Dlatego, że ja <laughs> na swój subiektywny sposób wyceniłem, że tyle czasu ci starczy. Więc to jest motywator dla osoby, która przechodzi dany kurs. Motywator do tego, żeby ten wycinek materiału przerobić, żeby się zabrać, żeby przerobić i dzięki temu mamy ten jeden dzień skończony. Następny dzień wstaje, słońce wstaje, my ruszamy do roboty i znowu mamy jeden dzień, w ramach którego ktoś nam już wyznaczył materiał do przerobienia. I oczywiście jak chcę, to mogę się zatrzymać, nikt tego nie sprawdza, więc mogę się zatrzymać na dłużej, a mogę przerobić szybciej to, co umiem, ale mam już pewien punkt odniesienia, co jak widzę skutkuje tym, że jest większa motywacja do pracy, a przez to ten proces w końcu dochodzi do finiszu i w końcu dochodzimy do transformacji. No, taki jeden z przykładów. Chyba nie powiedziałem o premierze jeszcze. Premiera kursu będzie 28 kwietnia i jeżeli jesteś zainteresowany albo zainteresowana, to przypominam, link w opisie, można się zapisać na listę oczekujących i przypominam również o subskrypcji, bo to jest bardzo ważne. Czeka mnie mnóstwo pracy, szczerze przyznam, bo mam na ten moment jeszcze kilka tygodni do dokończenia, a mój kurs jest w powijakach. <laughs> To znaczy mam już trochę materiałów przygotowanych, trochę rzeczy przygotowanych poza samą pracą nad kursem, o czym opowiem w kolejnym wideo, także zapraszam do śledzenia. W kolejnym wideo właśnie opowiem Ci przede wszystkim troszeczkę więcej o formule, o tym, jakie rzeczy muszę przygotować na start, ale też chcę podejść bardziej narzędziowo, pokazać Ci, z czym pracuję, jak zbieram chociażby tą listę <laughs> mailingową, z czym Ty możesz pracować i tak dalej. Zachęcam, zapraszam, zostaw komentarz koniecznie i nie wiem, najlepiej poklep mnie po pleckach czy coś, bo sam jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie. Nie, żartuję, napisz szczerze, co sądzisz i czy jesteś ze mną na pokładzie. A ja ruszam dalej do roboty, bo tej roboty jest mnóstwo. Trzymaj za mnie kciuki, ja trzymam za ciebie. Do zobaczenia, miłego dnia, hej.